Witam wszystkich. Nazywam się Bartosz Lelek i jestem właścicielem firmy Feeder Bait Polska. Podczas ostatniego łowienia w tym miejscu, a jest to jedna z moich ulubionych miejscówek do łowienia, nie miałem prawdziwej przyjemności z przebywania w tym miejscu. Wszystko za sprawą tego, że dookoła mnie było pełno butelek, puszek, foliowych worków, styropianów, dezodorantów. Wszystko to po zimie woda zostawiła na brzegu. Mamy dzisiaj szesnastego marca i postanowiłem włączyć inicjatywę Feeder Bait Challenge. A co to za inicjatywa, już za chwilę się dowiecie.
To, co zobaczyliście na tym krótkim filmie, to jest właśnie akcja Feeder Bait Challenge. Aby wziąć udział w Feeder Bait Challenge, należy albo samemu, albo wraz ze swoją ekipą wysprzątać łowisko, na którym się łowi, film albo fotorelację wrzucić do sieci i pokazać, że się wykonało zadanie. Na całość wykonania zadania dajemy kolejnej ekipie siedem dni. Ważne jest to, aby po wykonaniu zadania nominować trzy kolejne ekipy. Ja w tym momencie nominuję T T Carp Tomasz Turek, Wędkarską Tubę oraz White Carp Łańcut. Stwórzmy z tego ogólnopolską inicjatywę i pokażmy, że możemy zrobić coś fajnego. Rękawice zostały rzucone.